Książką w głowę.
No, Kuba, pochwal się, co robisz. No, pochwal się.
Spadaj z tym.
No, pochwal się.
Cały dzień.
Spadaj!
Pochwal się. Pochwal się. Jak będziesz później zbierał wszystko. Jak cię do poradni wyślemy.
Spadaj, idiotko!
Nie.
Co?
No to idę po twoją myszkę, papa.
Nie, a może tak zrobimy?
Tak, idź z tym.
A może tak zrobimy, zobacz. I puszczę, co? Chcesz?
Ja chcę!
Chcesz czy nie chcesz? Ale pozwolić mu grać wczoraj cały dzień. Tak. Książka się sama przeczyta, angielski się sam zrobi, lekcje się z polskiego małego zrobi. Teraz jeszcze piąta resztę lekcji. Nie tylko ma jutro. Notatkę się sama zrobi z polskiego. Musi zrobić jakieś sposoby notatkę, tylko właśnie nie wiem, jak to zrobić. Czy notatka to jest jakaś taka krótka informacja, nie?
Tak. I co tam?
Spadaj.
Ja wracam za 10 minut, bo mam wszystko pozbierane. Bo jak nie będzie, to jak wpadnę do twojego pokoju i wszystko wypiżę na środek pokoju, a później wypiżę ciebie, jak nie będzie zrobione. Kumasz?